No dzień dobry. Ogółem kogo mia pozdrowić?
To trzeba zeszyt dostać.
No właśnie. Ty na nic nie jesteś przygotowany. Ty sobie później pozdrowisz się.
Dobrze.
O, ty to fachowiec jesteś. Prezydentem. Przepraszam. O. Wczoraj właśnie dostałem od dobrego człowieka. A się przeczyta. Ty sobie z Meksykanem przeczytasz. I pierwsze trochę smalcu. To tu na piec położę. A się włącza. Trzeba, żeby się dogrzało to. Się piecze. Się grzeje. I ogółem tych ludzi właśnie, co wysłali mi. To najlepsze w tym roku, najlepszy prezent od ludzi. Tylko non stop ludzie gadają o mnie nie wiadomo jakie rzeczy. Niech sobie te ludzie, co gadają, a było wcześniej. A to nie był jakiś rozpuszczalnik, czy to też była woda, całe te. I udowodniłem, że wy ludzie dla mnie i Krzyśka wysyłacie jakieś rozpuszczalniki. Do czego? Czoło sobie wysmarujcie.
Prawda. A nie obrażać u nas.
A to... O, ty schowałeś właśnie 3 rozpuszczalniki. Chociaż będzie do malowania, nie będzie trzeba kupywać. I leżały sobie tyle czasu.
O, trzeba tak właśnie podgrzać. No to krzyżka. To zakurzone. Wstyd. Wstyd. No to zrobisz. Wstydzić się trzeba. Wstydzić się trzeba ogółem. Za takie zadbanie wszystkiego. Nie masz czasu. A w karty umiesz grać non stop w komputerze. No i specjalnie dwóch nagraliśmy wcześniejszy film. Pokazać wam, bo ja nie wiedziałem, czy to ogółem reklamówka. No to nowa była, a były dziury. O. Prezent mój. Nikt prezentu mi nie dał ogółem. Wysyłali paczki. Tacy ludzie są okrutni. To już ja na ten temat nic nie poradzę. Czy oni w Boga wierzą? Tak gadać głupoty. O, już jeden. No i drugi kawałek. A te dwa to później się zje.
I ogółem chciałem wam podziękować dla tych ludzi z Kalisza. Bo dostali numer ode mnie. I ogółem chciałem. Pan trochę zjadłem wcześniej. Dwóch kawałków nie będę jadł od razu. O. Tak właśnie. Tak trzeba się podgrzać. Tak jakby w pizzerni by było. O, a ty głodna chyba. O, już można wyłączyć. O. No i zrobiłem, ale ogółem nie będę pokazywał, jak to się je. Chyba każdy wie. Niektórzy mówią, że my żarłoki. No.
Że my bębeny jesteśmy.
No. Ja nie bęben, co ja bęben?
A ja zobacz, jaki schód. Też.
Dobra. I dziękuję wam.